Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek naszej serii Od Komuny do Fortuny. I co na samym wstępie 200 łapek w górę, jutro kolejny odcinek z tej serii oraz hashtag Gruber, a ja przypnę ci serducho. A my sobie lecimy na pole, bo taki nietypowy ten, bo postanowiłem, że sobie zasiejemy poplon, żeby wiecie, żeby nie musieć obornika nawozić na to jedno pole, mam blisko, spróbuję sobie zobaczyć, jak to będzie z tym poplonem, czy to się opłaca, czy nie. I co jeszcze? Dlatego, że mam tam 50 ton obornika, a chcę zawieźć na łąkę. Już trochę tam rozrzutnik wywiozłem, żeby zobaczyć, czy rozrzutnik po remoncie działa, bo remontowaliśmy ostatnio. Chciałem zobaczyć właśnie, czy działa. To wywiozłem rozrzutnik właśnie sobie obornika na łąkę. Oraz jak skosimy kukurydzę, to będę chciał całe tamte pole właśnie, żeby zagnoić. Chociaż tam też jest trochę tego obornika jeszcze z tamtego sezonu. Ale to ten. Chcę zobaczyć, jak to z tym poplonem jest i sobie postanowiłem, że po prostu na tym polu, na którym teraz jesteśmy, sobie zgruberuję to oraz zasieję poplon. Tylko oczywiście jak to ja, nie zrobię tego normalnie, czyli niezwykłym siewnikiem, a zrobię to, a w sumie zobaczycie w następnym odcinku, jak to zrobię, bo chcę to dość nietypowo zrobić. Postanowiłem, że siewnikiem to bym za dużo paliwa spalił i zobaczycie w następnym odcinku. Możecie obstawiać w komentarzu, co zrobię, jak będę to rozsiewał, ale to zobaczycie właśnie najprawdopodobniej w następnym odcinku z tej serii. Chyba że w końcu uda nam się nagrać kiszonkę, bo się chyba nie doczekam, ale no zobaczymy. Muszę wam coś pokazać, bo ogólnie Ursus jest na wyczerpaniu, więc już ostatnie prace i będę musiał go postawić właśnie do remontu też. Ale tutaj myślę, że to nam szybko pójdzie. Możecie przy okazji powiedzieć, czy mam go wyremontować, czy nie. Jestem ciekawy, jak będę stał z kasą po akcji kiszonka. No bo jednak troszkę mi przyjdzie zapłacić za wynajem sieczkarni. Ale też na pewno coś zarobię z tego. Więc zobaczymy, bo może jakiś nowy nabyteczek by niedługo wleciał, bo szczerze powiedziawszy ta 904 jest taka nie za duża na to moje gospodarstwo. A tak bym sobie zostawił ten ciągniczek, bym go sobie wyremontował, może przemalował. Adum jakby czasami tutaj do mnie zawitał, to by miał czym jeździć. A ja może jakiś bym sobie ciągniczek, coś może teraz nowszego, jakiś John Deere, coś tego typu. No bo nie chcę iść cały czas w Ursusy, bo tego jest seria rozwojowej, żeby tam właśnie iść tak masowo na początek w Ursusy, w takie polskie sprzęty. A tutaj właśnie chcę tak się rozwijać trochę inaczej, tak iść bardziej w tą zachodnią, europejską i tak dalej markę.
Wiecie, o co chodzi. Żeby tu nie siedzieć przy Ursusach cały czas, tylko jakiegoś John Deere'ka, New Hollanda, coś tego typu tu mieć. Więc możecie mi napisać, co o tym sądzę. A oczywiście Ursusy i to wszystko bym miał na serii Rozwojowa Wieś. Oczywiście 60 zostanie, najprawdopodobniej pewnie do końca serii. Tak myślę, że no 60 jest tak zasłużonym tutaj ciągniczkiem, że to szok. No 60 miała przynajmniej przed remontem najwięcej godzin z tych wszystkich ciągników, bo tutaj jedynie ma Ursus 22, a chyba 60 miała coś koło 40, nie, 40 nie miała, miała coś koło 30 chyba, bo ogólnie to na całym save'ie mam 50 ponad godzin już, więc śmiesznie, że no to już w sumie będzie 50 odcinek, chyba najdłuższa seria na tym kanale. Nigdy jeszcze mi się nie udało zrobić tak, żebym miał którąś serię powyżej dzisiaj, nie, chyba maksimum to było 20 odcinków i zawsze się to kończyło. A tutaj już jest 50 odcinek, nie wiem, czy to już będzie 50, czy to dopiero będę miał na dniach ten 50 odcinek. Myślę, że sobie 50 odcinek zrobimy, nie wiem, półgodzinny. Albo na 50 odcinek właśnie wrzucę kiszonkę, jeszcze zobaczymy. Bo kiszonka dość fajna akcja będzie. Uff, ale patrzcie, jak to fajnie wygląda. No już tutaj też trochę tego Ursusa katuję pod te góry. A myślę, że takiego John Deere'ka nawet coś mniejszego przyprowadzić. Albo jakiś, jak nie John Deere'a, to chciałbym coś, nie wiem, Renówkę jakąś starszą. I wtedy najprawdopodobniej 904 też by tura dostała. Ale tego to nie gwarantuję, bo w sumie to jeszcze nie wiem, jak to będzie. Może sprzedam tego Ursusa i kupię coś. Nie, chyba zostanie, albo zamienię tego na po prostu dokupię jeszcze John Deere'ka takiego mniejszego. Tak jak kiedyś miałem na serii też rozwojowe wieś, tylko że tej co nie wypaliła na Dolnośląskiej wsi. Tego małego John Deere'ka, on też by fajny był na to gospodarstwo. No ale to się jeszcze zobaczy. Ogólnie fajnie idzie te gruberowanie dość. Cyk, myk, fuch i porobione. Jak będę miał większy ciągnik, będę chciał sobie dokupić na te gospodarstwo dość nietypowy w Polsce, znaczy teraz coś bardziej, coraz bardziej popularny, czyli będę chciał sobie dokupić kłębosz, żeby wtedy, wiecie, wyeliminować prawie do zera orki. Ten taki swój kupię, bo myślę, że nawet i ten ciągnik by dał, tylko że tutaj są wielkie góry, to z tym może być jedynie problem. Będę chyba sobie jeździł raz przy razie, żeby to nie schodziło mi tyle, przynajmniej na razie na tym najeździe. Dobra.
O, trochę się tu zbiera, ale ogólnie w sumie jeszcze nie wiem, czy ten odcinek widzicie w czwartek, czy go widzicie w piątek. Zależy, czy będę miał w miarę dobrego neta i czy go dzisiaj wrzucę. Ale to no zobaczymy. Trochę teraz zasięgi na kanale spadły, ale no też szczerze powiedziawszy teraz mam takie wypalenie na tym, bo już wiem, że w czerwcu będzie najprawdopodobniej ta nowa karta graficzna, czyli nowa jakość będzie na kanale. Najprawdopodobniej, chociaż nie będzie lagów, będzie mi się przyjemnie grało. O ile to wypali wszystko, bo to nie wiadomo jeszcze. Zależy od korony. Królów oczywiście. Nie chcę zaraz dostać demonetyzacji, ale dobra. Najwyżej mi przebadnie te 3 zł za ten film. <laughs> I co jeszcze? Też tutaj nad tym polem myślałem, że... A to w sumie na takich plany tak aż do przodu nie będę myślał, bo na pewno to nie w tym sezonie. Ale już chyba gdzieś tu mówiłem, że chciałbym połączyć wszystkie te trzy pola i zrobić z nich jedno wielkie jedną wielką łąkę najprawdopodobniej, albo jedno wielkie pole i wtedy łąkę gdzieś indziej przenieść. No bo będę chciał, żeby zwiększyć produkcję krów do jakichś teraz... Ile mamy? Mamy 15, to żeby tak do 30 gdzieś, żeby podwoić ją. Przynajmniej w... Dobra, witam po cięciu, miałem małe ZW. U was mało, u mnie to trochę mnie nie było, ale mniejsza. Dobra, zostawiam tą baterię, bo potem będą przestery. Mam takie od myszki baterie mi się rozładowały. I teraz się nimi bawię. Ale tak. Nie wiem, na czym skończyłem, bo mnie trochę z tropu wybili, ale... Też tutaj właśnie będę chciał też, żeby troszkę takich maszyn innych powpadało. Też chcę zrobić fajną akcję obornik, ale to już tak bardziej do przodu, na dwa ciągniki. Czy tam nawet na trzy, zobaczymy jeszcze. Będę chciał, żeby się na Od Komunie pojawiali goście, tak. Żeby czasami właśnie Adam był, ja i ktoś jeszcze. Ale to tak, no, rzadko kiedy wypala tak jak chcemy, ale mniejsza. Ogólnie fajne jest to, że jest ten agromasz, ten napis tutaj z boku. Naprawdę. Git to fajnie wygląda, że to jest tak ucięte. A nie tylko naklejka. I co? Boże, jak się gadam, to gadam, jak się wybije z rytmu, to ten. Ale damy sobie hashtag drzewo, a ja przypnę ci serduszko. Hashtag drzewko, a ja przypinam ci serducho. No właśnie w tym następnym odcinku będziemy sobie rozsiewać. O, to też nowy nabytek będzie. Jeżeli będziemy sobie rozsiewać. No ta. Przecież ja tu jeszcze nie kupiłem. 50 odcinek, a ja tu jeszcze nie kupiłem pewnej maszyny.
Nie zapomniał. Łe. Czy kupiłem? Już sam nie wiem. Nie, chyba nie kupiłem. Dobra. Też będę chciał, żeby ciągnik mimo wszystko, który będę kupywał, miał tura. Bo to jednak już to 60 zawsze fajnie, że ma tego tura, ale wiecie, to jakiś big bag podrzucić czy coś takiego, to już nie jest to. Albo właśnie nawet do tego obornika ładowania, no to 60 jakbym miał na te 50 ton w tym roku będę musiał jeszcze załadować, bo pewnie w tym roku ten ciągnik, który mamy, zostanie. Chyba że jakiegoś tura do 904 się postaramy, ale to nie wiem. Patrzcie, jaka ona już zniszczona jest. Ale to nie wiem, czy 904 zasłużyła na tura. Chociaż zobaczymy. A jak nie, no to właśnie jak będzie jakiś nowy ciągnik, to najprawdopodobniej dostanie tura. Bo już wiecie, nawet ten właśnie obornik ładować lepiej by było tym ciągnikiem z turem, jakimś tym trzysekcyjnym i krokodylem, niż ładować 60, bo trochę to <laughs> zajmie jednak. No ale to się zobaczy niebawem. Znaczy niebawem, no zobaczymy, ile jeszcze nam zajmie do kupna nowego silnika. Myślę, że z kiszonki zarobię dość dużo i wtedy pójdą ostre inwestycje. Też chciałem na serii Rozwojowa Wieś iść w Seasons, iść... Bo miałem bardzo taką fajną akcję w głowie, czyli z żyta kiszonka i wiecie, to w belki, później owijarko robić, bo mam tą owijarkę. No i kiszoneczkę z tego, ale no... I wtedy by to fajnie wypadało, bo byśmy sobie na przykład skosili te żyto, tak jak w realu, zaorali i posiali kukurydzę na kiszonkę. Ale chciałem, żeby właśnie to było z Seasons, a na Season znowu nie da się <laughs> kosić tego żyta kosiarką, więc no lipa. Ale najprawdopodobniej i tak sobie te żyto gdzieś dodam na którejś serii. Nie wiem, czy na tej, czy na rozwojowej, bo jednak jest to fajna akcja. Takie belki z żyta byśmy sobie porobili, czy tam z tej lucerny, czy tam nawet, no kiszonkę, sieczkarnię to tak nie, ale fajnie byłoby porobić te belki, poobijać je i wiecie, zawsze ta kiszonka by była. I tak jak teraz byśmy sobie zrobili to, na przykład, a później byśmy sobie, zamiast teraz właśnie poplonu, byśmy sobie zasiali te żyto, a później byśmy sobie je skosili, zawsze byśmy jeszcze zarobili z tego żyta. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka zostaw hashtag 13:12, bo właśnie tą godzinę teraz mam. I do następnego odcinka. Cześć i papa. Dziękuję za oglądanie. Subik zostaw, jeżeli nie subujesz. Elo.